Dzień dobry, dzień dobry. Dziś tak bardziej w polu. Próbuję coś tu chłopakowi zaorać. Co z tego, jak on po mnie poprawia, bo źle orze. W pizdu. Przerwa! Chopok tam redli, <laughs> nie orze, a mówi, że ja źle orze. Ale chłopakowi jeszcze się nie urodził taki, żeby mu dogodził. Coraz lepiej mi to wychodzi. Także można powiedzieć, że te pierwsze przejazdy to była nauka. <laughs> Teraz już mi, kurna, aż nie widać pługa od pługa. Bardzo ładnie teraz mi wyszło. O kurna. Chłopak i tak pewnie obgada mnie na całej wiosce, że jest źle. Ale chuj tam. Jestem na to przygotowany. O kurna, Rafałek. Chłopok tam męczy. Kurwa, pyr, pyr, pyr. Na jedną skibę orze. Ludzie. Nie rób wstydu. No i dobra. Let's go. Aj, dwójeczkę damy, a co tam? Ile jedzie na godzinę? No 10 na godzinę. Całkiem sporo. Robota to robota, robota. Darararararara. Nie, no teraz to jest elegancko. Teraz to już jest elegancko. Chłopok tam męczy sobie poprzeczniak ciapkiem. Okej. Jedyneczka. I co, ruszamy pomalutku. Dwójeczka.
Jak tam Chopok? Chopok może zdąży poprzeczniaki zrobić w koło stawku. To ja skończę mu całe pole. Ile tu jest? Nie wiem, 4,5 hektara? Może? Nie wiem nawet, czy 5? Kurwa, coś do jedzenia tam ma. Schował się. Sam będzie jadł. Rafał, ty dobrze wyglądasz, nie musisz jeść. Miałeś mi pomagać, na dwa mieli orać? Chopok, nie źle tak. Znaczy w sumie to i tak będzie źle, ale nie źle. Ale że pan tu porył. Twoje zdrowie. A ty masz tutaj ten podest na ryby. Może być.
Moi drodzy, to co teraz wam pokazałem, to tylko taki mniej więcej obrys, jak ta orka wyglądała całego pola, tak? No nie będę więcej pokazywał, jak jeżdżę w kółko tym traktorem, to bo bez sensu. Bo najwięcej się działo na wyorywaniu poprzeczniaków. Także na razie bazuka tylko wyjeżdża. Ale <laughs> zresztą, zobaczcie sami.
Zostały tylko poprzeczniak, jeden i drugi, ale kurwa miałczek w prawo, miałczek w lewo. Cały czas. Pogłębiłeś? Chopok.
Pomnij trochę w lewo. Granicy odjechać.
Dobrze, proszę pana.
Bo tam gówno kurwa na górkę wejdzie i... O chujowo tej kurwa jest, kurwa.
O jedną...
Jeszcze, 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 dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, miałczek.
Dobra.
No i tak trzeba trzymać tą odległość i tyle. Oj Boże. Mi ojca, matka, syna.
Żeby bruzdą kółko szło. Granic. Nie tak daleko.
W prawo, w lewo, bliżej granicy?
Dobra, jedź, kurwa.
Tak, żebyś był zadowolony, a nie.
Dobra, ja sobie udorzę.
Żeby na kamienie nie trafić.
W lewo, w lewo.
W lewo już mi się myli, prawo z lewym. Chyba dobrze, co?
No dobrze, pierdolę. Teraz pójdę kawę wypić, zjeść i dopiero przyjadę. Pójdę na pole.
O tak jak teraz, żeby szło, to fajnie. Fajnie to wygląda chociaż.
Dobra, w lewo, w lewo, to jest ten. Szeroko wybrane, dobra, pójdę. Kurwa, tutaj te skały są, kurwa.
Jezu. Kurwa, wszystko aż trzeszczy.
Za sucho, wygrzane to wszystko, kurwa. W lewo, w lewo. Lewo.
A tu nie wiem, jak tu się klimę włącza, sama dmuchawa chodzisz, mi tak gorąco.
To podmuchawę chociaż wolno. I do końca daleko jest.
Jeszcze ty. Jadę, dobra, mogę do Jesionowa jechać.
No nie.
Do Ślazowa. Mów kiedy stop. Ja będę jechał.
Jedź dalej, dalej. Dobra.
Stop.
Zawsze granice się orze dalej. Dobra, niech będzie tak to.
Tak, i teraz tu, w dół. Panie kierowniku.
No. Nie, nie. Nie będziemy kółka zmniejszać, nie będziemy.
Kurwa, to na trzy pługi będzie.
No co zrobisz? To ja chciałem, ale mówię sąsiad zrypie, co będę po jego polu jeździł?
Dobra, dawaj. Mogłeś jeździć tam, bo to i tak środek.
Aby by się ujeździł, a ty po twoim nie chcesz, żeby ktoś jeździł.
Dobra. Tu blisko tego jest.
Chciałbyś, żeby po twoim jeżdżono?
Dobra. Tak jak teraz. Dobra, daleko nie.
Tak jak teraz?
Dobra.
Tylko żeby było równo, tak o.
No to w prawo zjedź, bo tu do
On będzie orał w tamtą stronę.
Dobra, jedź do przodu. Wyprostuj ten traktor, jedź do przodu.
No jadę, no poczekaj.
Jedź do przodu.
No jadę.
Wyprostuj go i teraz cofnij.
No i...
Na prosto. O tak.
No jest.
No i teraz cofnij.
Czekaj, kółko w którą stronę? Dobrze, tak teraz jest?
Dobra, tak jak teraz.
Dobra.
Dobra.
Je. Udało się. Tak jak teraz prosto.
No to jak teraz musisz odorać to, co zaorane, zostawione. Pomalu po tych dziurach, kurwa.
Pomału, Rafał, pomału.
Prawo, w prawo, w prawo trochę.
O kurna.
Trochę w prawo, no gdzie tu kosa na ten jedziesz, w prawo jedziesz.
Masz, kieruj, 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 chłopie.
Tu.
Kieruj, ty.
Tak jak teraz.
No kieruj.
Kurwa mać no. To też tak jechać do kosa, a coraz to dalej.
No. Ja chciałem równo według granicy.
Dobra, jedź. Bo odjeżdżałeś coraz to dalej. Ja chciałem tam tą górkę zaorać.
To zaoremy.
Do 5 razy.
Na co? A pierdolę, jakie dziury.
No coraz to dalej odjeżdżasz.
No trzymam prosto.
Gdzie tam prosto?
No zaraz zobaczymy.
Gówno prosto. Coraz to dalej odjeżdżamy. Od kamienia.
Mów kiedy stop.
Jeszcze jest. Dobra.
Cofamy, czy mam się obrócić?
Obrócić, ja kurde, będzie 10 razy jeździć, no.
Dobrze, dlatego pytam, bo tak to byś pługiem dojechał do granicy, o to chodzi.
Za poprzeczniak zrobię.
Dobra, ja muszę półkopkę.
A dwa nie zabierzemy, kurwa.
To dwa razy przejedziemy w to i we w te. Trzeba było wziąć metrówką, wyliczyć, dobrze by było.
Dobra.
Zobacz, jak elegancko równo jest. Mów kiedy stop.
Nie, tam teraz
Pod sam rów?
to już całkiem. Może by to zaorać, to nie zaorane, dobra.
Kółeczko jak tam. Ja pierdykam, jaki poligon. Pomalutku, kurwa, Rafał, pomalutku.
Teraz wolny bieg włączyć na podniesieniarku, po prostu tak bieg.
No przecież jest wolny, no. To ta skiba jak ma się przewrócić?
A do przodu jedź, bo kółko ci poleci do przodu.
Nie wiem. Dobra, jedziemy. No brakło pół metra, kurwa, żeby było do granicy ładnie.
Będę ciapkiem jechał, to podjadę. Dobra.
Kurwa, dobra, dobra, byś mnie wyzywał. Dużo bierze, on ze 3 metry, kurwa, bierze.
Dobra, ja sobie dołożę.
A, pociągnie.
Pod górę pójdzie. Skibę to.
To akurat szerokość ciapka została.
A ja chciałem tą górkę przeorać. Ale dobra.
O to cofniemy, <coughs> będziesz mówił ile. Panie, kurwa, co, jaki to problem?
Tak, to na szerokość pługa.
Tak? No, no to dobra, no. A później sobie granicę tam ustalicie, tak?
No.
No, to przełożymy.
To zaorodza.
Dobrze. Teraz wyjdzie idealnie do kamienia. Jedziesz. Mów kiedy stop.
Dobra. To chujowo będzie, kurwa. Ze dwie skiby założymy, dobra. Więcej nie. Trzy. Cofaj do tyłu. Kolejne. A czego do tyłu nie cofasz?
A tyłem na górkę, tak?
No a ja.
No dobrze. Bo już kurwa z tego wszystkie...
W drugą stronę, no cofaj.
No nie chcę jechać ci po rany, chcę wyjechać tam, na tamto.
No cofnij obok kamienia, no tak jak teraz, no po chuj cofać.
A jak kamienia uszkodzę, kurwa.
A! Obok kamienia, po co pod kamieniem cofać?
Wezmę...
Kurwa, się nigdy pod kamieniem nie cofa.
No to chciałem po swojemu, bo już kurwa zacząłem cofać do przodu. Stresujesz mnie.
Obok, z tej strony obok kamienia.
No przecież go nie dotknąłem nawet.
A, dobra.
Popo. Jak chcesz, na całą szerokość pługa?
Nie.
Nie?
Dobra. No można by było ten pysz przeorać, kurwa.
No to chyba nie będzie sąsiad zły, co? Że mu za darmo założysz.
Chujowo to będzie.
Co?
Nie, do kamienia dołożymy.
Do równego kamienia?
No, to tak chujowo będzie wyglądało.
No dobra.
Dwie skiby, więcej nie. Kurwa, jaka tu głupota, ja.
No kurwa, widzisz jak się w warunkach pracuje? Jak tu jechać, kurwa? No muszę...
Cofaj na orane i już. Nie więcej na dwie skiby, żeby zaorać. Więcej nie.
No to chyba kołem, bo muszę jechać po tym, po bruździe.
No a jak?
Tak o.
W lewo, w lewo, w lewo. No co ty, gdzie ty po bruździe kołem?
No przecież on wychodzi, kurwa, dwie skiby poza traktor.
No to dobra, jedź. Jak chodzi dwie skiby poza traktorem, to jedź bruzdą. Jak mówisz tak, to po coś w lewo skręci. No to chodzi.
No da. No ta, o, jest prosto? Dobrze, Chopok?
No dobra, jedź.
No kurwa, chyba się nie pobijecie, kurwa, o centymetr, co?
No mówisz, że obok tego to daleko chyba. Dobra, jedź.
Jadę, kurwa, jadę, co będzie, to będzie. Ja już jestem, kurwa, zestresowany, chuj.
To daleko. No mówiłem dwie skiby. A ty zaorałeś trzy.
Wyprostujesz sobie. Jak...
Dobrze jest?
Dwie skiby, więcej nie.
Tak jak teraz?
Poprzednio trochę do góry.
Dobrze, szefie.
I obok kamienia w lewo skręć. W lewo, w lewo, w lewo, bo kamienia zahaczy. Dobra, podnoś do góry, dobra.
Jest dobrze?
Dobra, jedzie.
Gdzie jedziemy?
Do domu.
A ciapek zostaje?
No, ja nie jadę. Wypiłem kawy, napiję się i dopiero wtedy przyjadę. Nie będę teraz robił. Kurwa, taka duchota, ja pierdolę. Nie chciałbym orać, kurwa, w taką gorąco.
Kurwa, idealnie jest. Ja pierdolę jak prosto. Przy kamieniu tylko.
Dobra, jedź.
Zobacz, jak jest prosto.
Krzywo jest.
Tak krzywo jest, kurwa.
Tu za mało jest. Dobra.
Idealnie.
Z tej za mało, tam jest dobrze.
To pokazałeś mi w lewo zjechać.
Dobra. Dobra. Żeby kamienia nie...
Uważaj, bo trójkę włączę. Trzymaj się. Poczekaj, bo muszę do transportu go ustawić. Nie. O tak. I napędy wyłączyć.
Kurwa mać.
Panie Tadeuszu, kurwa, coś pan, kurwa...
Ja pierdolę.
A kto tu redlił, kurwa? Ktoś tu redłem przyjechał?
Dobra, kurwa, zamiast drzwi odchylić sobie, kurwa, no gdzie?
Pługa nie ma? No ja pierdolę, ktoś redełkiem tu orał.
Pod Szczecinem ktoś radlem jeździ. Co, pod górkę będziesz jechał?
No a co, nie podjedzie?
No nie wiem.
No mówiłem ciapka weź, to by kurwa podciągnął.
Albo w prawo, albo całkiem w lewo, a nie na pochyłościach takich. Kurwa,
Ja nie mogę, bo tu krzaczki są, bo...
To w lewo całkiem.
Nie, nie bój się, nie przewróci się. Bo nie mogę, żeby kółeczkiem krzaki nie zahaczyć. Pług powinienem obrócić w drugą stronę. Lepiej by było. Nic nie jedzie?
Dobra, dawaj.
Kurwa, żeby nie zahaczyć.
Ja o płot zahaczę.
O, babcia patrzy, co tu się wyprawia. Że na chwilkę zatrzymajmy się przy tym ujęciu, bo taka refleksja mnie natchnęła. Jak myślicie, kto miał ciężej? Ten traktor, co ciągnął ten ciężki pług w tej suchej glebie, czy ja, wytrzymując towarzystwo Chopoka? Dajcie znać w komentarzu. Na razie, cześć! <laughs> Kurde. No, idziemy, kurwa, wysłuchać opinii. Kurwa, dam mu, kurwa, pączka miałem zjeść. Nie zjadłem, dam mu go. Za tą chujową orkę. Chopok! Chopok, hono tu na chwilę. Bo miałem zjeść, nie? A za to, że tak chujowo wyszło, to tobie dam i będzie kwita. No masz, Chopok.
Co to jest?
Pączek. Tak?
Czego nie zjadłeś?
Będzie... A bo ja tobie.
A czego nie zjadłeś?
Będzie dobrze?
Grażyna cię wołała do domu.
Będzie dobrze?
Ej, daj mi święty spokój. Czekaj. Grażyna cię wołała do domu.
Zara pójdę.
Masz Monikę te ogórki poukładać.
Nie chuja, nic nie daję.
Bierz to wszystko.
Co mam dać?
Tam są koło tego wiaderka.
Takie ogórki duże, przerośnięte?
No.
A czemu sam nie zjesz?
Babka, bo ja chciałem to dużo ci dać, ale tego dużego wyciągnąłem.
A sam nie weźmiesz, a mi chcesz dać.
Ja nie chcę.
Kluczyki mi daj.
Jakie?
Czy tutaj zostały?